Witam serdecznie kibiców i fanów kanału Gruba Ryba Lublin. Dzisiaj znowu o sto osiemdziesiątce trójce. Mówię, ryby w końcu po tych wakacyjnych upałach odpoczęły troszeczkę, bo naprawdę, naprawdę tutaj już z temperaturami miałem strasznie mocno i niestety no nie wyrabiałem ze wszystkim. Rzuciłem właśnie z jakieś z dziesięć minut temu Vitalisa i rozmawiałem z moim kolegą, z którym łapię rybki, Michałem, gdzie to byśmy się wybrali w najbliższy weekend porzucać. I tu taka niespodzianeczka, bo w nocy mieliśmy burzę, oczywiście mega spadek ciśnienia i zapomniałem zrobić tutaj podmiany wody, ale widać, że parametry przysłużyły się rybom, więc zaraz Państwu pokażę, jeżeli się uda. No pokażesz? No właśnie, bądź czuję. Zaraz spróbuję zwiększyć. Kurde, akurat siadł. No co za, za gnojek. Jak nie trzeba, to wszystko widać. Jak trzeba, to ojciec pilnujący. O, zobacz, zobaczcie, tam pod płetewką gdzieś śmignęła mi e, śmignęła mi gdzieś ikra. Myślę, że ją zaraz pokażę. Ale piękny kokonek ikry sto osiemdziesiąt trójki e, sobie e, śmiga. Natomiast widzę, że w momencie, kiedy urlopowałem, musiało się coś tutaj wytrzeć, bo popatrzcie. O, e, maluchy gdzieś takie już trzy i pół centymetra mi tutaj zasuwają w akwarium. Jest ich tutaj kilka sztuk, bo to wiadomo, że jak zostawię samo sobie, to nic z tego za bardzo nie będzie. No pokażesz? O, tam gdzieś mruga tylko ta ikra e, u samca sto osiemdziesiątki trójki. E, no słuchajcie, cóż, e, karmię tak jak e, zazwyczaj, czyli mówię Vitalis, ogórek, e, kabaczek, e, cukinia. Mm. Teraz sezon działkowy, więc wszystko praktycznie jest z działki mojego taty.
Ryby odpoczęły od upałów, a mm, ja muszę troszeczkę więcej im poświęcić czasu, bo mówię, ostatnimi czasy bardzo dużo pracy niestety i tutaj też i ja gdzieś tam zawaliłem. Natomiast nie kręciłem za bardzo filmów z tego powodu, że naprawdę brak totalnej weny, a po całym dniu siedząc w takim upale trzydzieści siedem stopni, gdzie tutaj nam, nam dochodziła taka temperatura na hali, wracałem do, do domu tak zmęczony, że wierzcie mi, że ostatnie, ostatnie o czym myśli, myślałem, to praca. E, dzisiaj mówię, też mnie czeka troszeczkę roboty, bo e, zaraz wpadnie Andrzej z e, grotami, bo już zobaczcie, prawie nie ma nic na półkach. E, I muszę zaraz, e, zaraz muszę gdzieś tam e, szykować się na przywózkę. No i oczywiście co? Biorę się za dalej za ryby, bo teraz, no mówię, powinno się wytrzeć tutaj sześćdziesiątki szóstki, które też nie chcą ostatnimi czasy się wytrzeć. A podrostki sto osiemdziesiątki trójki zobaczcie sami. W akwarium na dole to już są ryby, które mają tak dobre sześć siedem centymetrów wzrostu. Zapalę latareczkę. O, zobaczcie. O, oczywiście się wszystko pochowa, towarzystwo, jak tutaj zapalę cokolwiek. Natomiast jest tutaj kilka takich osobników fajniejszych w granicach dwanaście centymetrów. Są e, trzy samce i e, dwa samce i jedna samica. Natomiast e, słuchajcie, zobaczymy, co wyjdzie po tym Green Dragonie, którym ostatnio wam pokazywałem e, rozmnożenie, bo tutaj wyszło nam tak. Część w ogóle mm, totalnie albinosów, no tego to, to się było, można było spodziewać e, ze względu na, na to, że samica e, była albinosem weloniastym, ale jest trzy osobniki, które są ogólnie biało-czarne.
Zaraz wam pokażę. Zobaczcie. Być może one jeszcze zmienią ubarwienie, ale jest trzy takie osobniki jak tutaj na, na środku. Próbuję to powiększyć. I o, tutaj jest drugi. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Być może, że one się jeszcze przebarwią. Jeżeli chodzi o cokolwiek, natomiast na pewno nie są to albinosy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No mówię, tam Green Dragonki sobie gdzieś tam siedzą, a zobaczymy, co w ogóle z tego wszystkiego wyjdzie. Dobra, kończę, biorę się za pracę. Do następnego. Gruba Ryba Lublin.